Yo, siemanko, z tej strony FifikMC, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z Better Minecrafta. To jest już drugi odcinek. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku skończyliśmy tutaj i rozglądam się, czy tutaj nie ma żadnej kopalni. O, jest, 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 jest. Nie mam miejsca w ekwipunku niestety. O Boże, pochodnie by się przydały. Dobra. Weźmy do drugiej łapki. Nic tutaj nie ma, dobra. Dobra, to wróćmy po te łóżko. Musimy sobie stworzyć wiadro na wodę. I ogólnie to już nie mam świątecznego skinu. Mam już mój. Dobra, co by tutaj wywalić? Pebble, nie wiem, co to jest. Jeszcze i to. Mam Batmana. Więc by przydało się zrobić najazd na wioskę, bo Trial Chambers jeszcze nie ma na tej wersji. Nie wiem, czemu nie ma głosu Minecrafta. Ale dobra. O, już jest, dobra, po prostu mam ściszone słuchawki. Okej. Jest taki lekki. Ja ściszyłem na 20%. Możecie napisać w komentarzu, czy jeszcze ściszyć, czy nie, już nie. Bo w ostatnim odcinku, no, trochę za głośny był ten Minecraft.
No okej, dobra. Mamy jakiś nowy biom i mamy też ciemnodębowy las. Jakiś rzecz. Diamentowy kilof ze szczęściem 2. Bierzemy. Dobra, co tutaj mamy? No, w sumie to nic. Stąd nic nie bierzemy, dobra. A w sumie tą wełnę też wyrzucimy. Dobra, mam hejbale. I przerobimy sobie je na chleb teraz. Pyk. Cyk, cyk, cyk. Jeszcze ściśmy tą muzykę. Muzykę w ogóle wyłączymy. Nie no, ale bardzo ładny jest ten Minecraft. Bo mojego teksturpaka żaden tutaj nie jest. Są tutaj tylko te z serwera, są tylko te z paczki modów. No i no serio, mega ładnie to wygląda. Oby tu była jakaś wioska, bo no przydałaby się. I tak, dobra. Ej, widzicie to tam na minimapce, co to jest?
No i to tutaj jest. I teraz na tym stoję. Nie, no to jest pode mną. Dobra, dostałem jakiś achievement. Czyli na serio tutaj coś jest. Nie wiem. Okej, dobra. No nie mam znowu bloków. Muszę się drewnem podbudować. No miedzi nie mam po co zbierać. W sumie to możemy je wziąć z drugiej ręki. Dobra, i co tutaj będziemy mieli? Tam są jakieś drzew. Czy to nie jest to samo? Nie, no niemożliwe, że to jest ta sama plaża. Nie no, chyba nie, bo chyba nie zrobiłem kółka. Może po prostu ten sam biom. O, co to jest? Nie wiem, jakaś koniczyna, tylko że jej się nie da zebrać. Albo da się, ale ja nie wiem czym. Ej, lampiony mają takie... Nie wiem, czy to świetliki, czy co to jest, ale mają coś takiego. O, weźmy sobie w sumie jeden lampion. Ej, jak to fajnie wygląda. Dobra, będziemy teraz z nim chodzić. Okej, dobra, tutaj rozwalimy sobie szkieleta. Żeby nam nie zagrażał. Nie, nie gasną, a myślałem, że już będą gasnąć. Bo realistycznie jest w sumie ten Minecraft trochę.
Pyk, dobra. A w sumie my pójdźmy spać. Po co będziemy się z nimi bić? O nie, ta strzała. Dobra, dobra. Bym chciał dzisiaj też odnaleźć jakąś nową strukturę. Bo bym chciał właśnie w każdym odcinku odnaleźć jakąś strukturę. Właśnie, bo to by było w sumie ciekawe. Mamy tutaj jakieś nowe drzewko. Kwitnący pień. Okej, weźmy sobie to w sumie. U, dziubak! Nie, to nie są dziubaki. To są krabie chyba. Nie wiem, ale to słodkie jest. Sprawdźmy, co to jest. No, kraby to są. Jakie słodkie. Może i zabiłem jednego, bo chciałem sprawdzić, co to jest. Ale no. A w sumie, gdybym tutaj tak do nich podszedł. A, tutaj pokazuję w lewym górnym rogu krab. To niepotrzebnie zabijałem go. Dobra, dobra, dobra. To jest ten chyba bagnowy biom. O, tu znowu jakieś nowe zwierzątko jest. Tylko czy ono nie odleci, bo to jakiś ptak jest. Trzewikodziób. Ty, to cyklop. Agresywny jest. O Boże, go podpaliłem. Sorki. Nie jest agresywny. Zobaczmy, co z niego wypada. Ale patrzcie, jakiego walnę pochodnią, to on się podpala. Nie, latarnią już nie. A, pióra z niego wypadają. Myślałem, że jakieś nowe rzeczy z niego wypadną, ale nie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć. O, wioska!
O Boże, to jest wioska wiedźm. Nie, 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 nie. To jest wioska wiedźm. Najgorzej. Najgorzej. Oj, musimy tutaj sobie zrobić respawna gdzieś. Tutaj sobie zróbmy respawna. O Boże, najazd zrobiłem. Ja najazd zrobiłem. Ja najazd zrobiłem tą wioskę, ja nie chciałem. Ty, oni... Wiedźmy rozwalają ich. Tylko... Gdzie są ci pillagerzy? No właśnie ich nie widzę. Okej, dobra. To było do przewidzenia. Bo to był kocioł, a nie woda. No nie, no oni teraz będą bić. No nie. No jak ja to niby? Musimy tego kobla ręką. Stópki mi tu wystają. Dobra. Nie no, ale tak to się nie da. Dajcie mi to.
Pyk, pyk. Jak ona się tu dostała? Jak ona się tu dostała? Jak ona się tam dostała do środka? No ja zaraz zginę. Mam slownessa jeszcze. O nie no, zatrucie. Musimy ją złapać. Nie, my jej nic nie zadajemy. Pyk. Cyk. A co tak mało itemów? A, bo tu jest reszta. Okej, dobra, mam wszystkie itemki. Oddychania pod wodą. Nie, nie biorę oddychania. I tam jest jakiś villager. Ja bym chciał się tam dostać, tylko te wiedźmy mnie zabiją. Więzią villagera. Pablo. Siema, Pablo. Chyba Picasso jest. Dostałem komfort, ale mam zatrucie. I slownessa. No, widzę, że strasznie mocne są te wiedźmy. Dopiero jeden domek splądrowaliśmy, to ja nie wiem.
A nie, a co to jest za miksturka? Szybkości. Nie no, szybkości to nie. Kurde, bym chciał im teraz zrobić screena, ale one mnie zabiją. Ona miniaturkę by się przydał screen. Pyk, pyk. O, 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 o. Oj, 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 oj. Ojdź, ojdź, ojdź. Ojdź, ojdź, ojdź. O, tutaj jest jakiś domek. Może tam możemy przenocować. Pójdźmy tam. Tu jest jakiś domek. Aha, on jest cały rozwalony. To jednak tutaj nie możemy przenocować, chociaż przynajmniej bezpiecznie tu jest. No w sumie tutaj przenocujmy, bo tutaj jest bezpiecznie niż w tej wiosce wiedźm. Nawet nie wiem, skąd ja mam czerwone łóżko, miałem białe. Okej, pyk. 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 Musimy podbić tą wioskę.
Ale chyba zrobimy to już w następnym odcinku. Więc widzowie, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja oczywiście byłem Fifik. Zapraszam was na kolejne odcinki na moim kanale. No wiedźma teraz próbuje we mnie strzelić. No i cześć.